Oto jedno niewinne T N T! A oto co może zrobić z waszym światem! Ale to i tak dopiero początek, bo dzisiaj T N T będą dosłownie crashować Minecrafta! Słyszałem, że wybuch będzie taki mocny, że nawet wasze światy nie są bezpieczne, dlatego lepiej zostawcie suba, aby je chronić! Bez tego może być naprawdę ciężko. Lecimy z tym koksem! Czy to nie jest najsłodsze T N T, jakie widzieliście w życiu? Jest różowe, ma oczy i pyszczek, a do tego wszystkiego... Nie wybuchać, chwilę, co? O nie! O nie! Dzień dobry! Witam w magicznym świecie najdziwniejszych T N T, jakie kiedykolwiek powstały! Bo te świnie to był dopiero początek! Przed nami niezliczona ilość certyfikowanych niszczycieli mózgów! I chyba nie tylko mózgów, ale przy okazji światów, boję się. Zacznijmy jednak od poziomu pierwszego! Jest ich pięć, także bądźcie gotowi. Panie i panowie i wszyscy inni, mam pytanie! Co robicie, kiedy chcecie zbudować dom? Oczywiście, że bierzecie domowe T N T i kładziecie je w odpowiednim miejscu, a potem je odpalacie! Okej, to jest naprawdę domowe T N T, ono wybucha domem! Ulala, i to nie byle jakim domem, kurde bele, niezła willa! A co jak wysadzę ich zbyt dużo obok siebie? Już się boję, trzy, dwa, jeden, let's go! Okej, ładny domek, pozdrawiam, ale to mnie nie rajcuje, lecimy dalej! Coś, co nie wygląda jak blok, który powinienem dostawać do ręki. Oj, nie, nie, nie! Jesteście pewni, że to jest nadal poziom pierwszy? Okej, spoko, to to lecimy z tym koksem! O kurde bele! Jeśli to jest poziom pierwszy wybuchów, to ja nie chcę wiedzieć, co będzie dalej! Słuchajcie, to jest piąte T N T w tej kolejce. Ominąłem wcześniejsze, bo myślałem, że będą nudne. Co dalej? Nie wiem, ale jednego jestem pewien już teraz. Mój komputer nie wyjdzie z tego żywy. No chyba, że pomoże mi pan i nie ma mocny. Siema. Nie chcę nic mówić, ale zaraz po tym jest jeszcze to i to. Chyba nie byłem gotowy na koszmary w nocy. Co to jest? Dobra, spokojnie, spokojnie. Zacznijmy od normalnego pana i nie ma mocnego. Ładny porządek z tym dirtem zrobiłeś, też go nienawidzę. Otwórzmy wspólnie ruch Stop Dirtowi na świecie. I myślę, że na przykład to płaskie T N T może nam w tym pomóc. Nie wiem czemu, ale mam dziwne wrażenie, że wiem, co one może robić. Wow! Potrzebuję tego w normalnym Minecrafcie bez modów. Czajcie, jakie życie byłoby proste, gdyby można było wyprostować sobie czoło za pomocą... Jakie czoło? Co? Nieważne, jest źle, a będzie jeszcze gorzej. Kończymy z tym poziomem pierwszym i lecimy dalej! Bo nie chcę nic mówić, ale drugi już na nas czeka! Ale zanim to, chciałbym zobaczyć, co oznacza wysokie T N T. Chciałbym powiedzieć, że jest wysoko, ale póki co... O kurde bele! Jest wysoko! A nawet głęboko! Myśleliście kiedyś nad tym, jak to jest być cool T N T? LOL, cool, X D. Co to jest za kupa? Kto to zrobił, to jest zbrodnia na języku. Jak tak nie bo... To jest cool! Sorry, ale jakby to T N T było cool, to spawnowałoby żelazo, a nie jakąś dziurę. Nie no, to jest po prostu znak, że poziom pierwszy nie jest dla nas! Uodporniłem się już, mój mózg jest gotowy na kolejne wyzwania. Bo jakieś tam wielkie cylindry nie robią na mnie już żadnego wrażenia. Dobra, może to jednak trochę robi, ładne to. Conical Frustum T N T. Warto zapamiętać, ale koniec z tym! Koniec z poziomem pierwszym! Czas wkroczyć do magicznego świata tieru drugiego! Mega T N T Deszcz! W końcu szykuje nam się jakaś poważna konkurencja, nie? Wiecie co, ja słyszałem, że w tej wiosce dawno nie padało. Oj tak, panie tajemniczy przybyszu, nasze plony usychają. Pomóż nam, proszę, panie żelazny, daj nam trochę deszczu! Nie no, słuchajcie, jak słyszę takie słowa, to nie mogę przejść obojętnie. Wasze życzenia dla mnie rozkazem. Czas na deszcz, let's go! O, pasuje! To jest całe, nie wiem co to, ale kurde bele, wioski już nie ma! Ehem, chyba nie o taki deszcz wam chodziło, co nie? Ale jak to się mówi, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma! Klub fanów przysłów się kłania, dzień dobry, witam serdecznie. Przypominam tylko, żeby do niego dołączyć, wystarczy zostawić subskrypcję i łapkę w górę i napisać w komentarzu swoje ulubione przysłowie. Zróbmy z tego uroczy kącik na polskim YouTubie. O co? Co jest? I on to wszystko przeżył, widać, że moja krew. No, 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 gościu, jestem pod wrażeniem. W takim razie, jak zgrywasz już takiego mocnichę, to zobaczmy, czy przeżyjesz. Mocnichę w ogóle, to brzmi jak nocnika. O, o! Merry Christmas T N T, to jest to, czego potrzebuję do życia! Czy to jest prezent? Czy ja mogę mieć jakieś życzenie? Kochany święty Mikołaju, chciałbym, aby wszystkie moby na tym świecie zamieniły się w dorsze. Przepraszam, rozmarzyłem się. Czy to nie byłoby piękne? Dawać mi to, dawać mi... No, co? Ej, słyszycie to? Słyszycie to? Czy co to jest? Jingle bells, jingle bells, jingle all way. Nie znam tekstu dalej, ale będę udawał, że znam. Hej! Pomyliłem zwrotki, nieważne, teraz jest Jingle Bells dopiero. Jak to wyciszyć? Nie chcę już tego! Okej, okej, ale co się stało z moim życzeniem? Dlaczego żelazny golem nadal jest żelaznym golemem? Dlaczego nie jesteś dorszem, stary? Ta świnia, ta świnia też nie jest dorszem! Wychodzi na to, że nic nie jest dorszem, bo moje marzenia to było tylko pośmiewisko. Dlaczego? Dlaczego wy mi to robicie? Ej, a jak już zniszczyliśmy domek villagerom, to mam taką propozycję. To T N T się nazywa Dolina. Zróbmy im nową dolinę. Jest pięknie, jest wysoko, jest kolorowo. Myślę, że taka im będzie pasować. Do tego dołóżmy im jakieś domki. Jeden Big House T N T tutaj, drugi zaraz obok. Wow, wow! Ej, ale nie przesadziliście trochę z tym czymś? Co to jest? Co tu się dzieje? Ty, w tym domu jest basen i winda z do... nie z dorszami. Dlaczego tu nie ma dorszy? Co to jest? Co to są za rzeczy w ogóle? Za dużo, ej, to miał być normalny domek dla villagerów. Co to jest? Przesada, drodzy państwo, gruba przesada. Tak się bawić nie będziemy. Tak villagerowie mieszkać nie mogą. Nie może być tak, że będą mieli bogatszy domek niż ja, bez przesady. Trzeba to zmienić, ale najpierw trzeba pozbyć się tego z mapy. A coś czuję, że Big T N T może w tym pomóc, bo to jest naprawdę Big T N T. E, nie, nie, no pięknie, no. Zawsze chciałem mieć zamiast brzucha T N T, skąd wiedzieliście? Lecimy, nie śpimy, koniec z tym domkiem i koniec, o kurde bele, koniec z połową świata! Grzecznie tylko przypomnę, że nadal jesteśmy na drugim poziomie tych wybuchów. Drugim z pięciu poziomów, także e, jakby no, no, no ogólnie jest, jest, nie wiem jak jest. Panie i nie ma mocny, ma pan coś do dodania w tym temacie? Rozumiem, zaczęliśmy Minecrafta, jakby spoko. O, o, Aha! Jakby przyzwyczajcie się do tego, że od teraz będę wydawał bardzo dziwne odgłosy. Ale jak inaczej można skomentować to? Dziura, ja wiem, bardzo duża dziura! Wspominałem już, że chciałbym jeszcze większe. Jeśli nie, to przedstawiam wam piramidę! To jest mój mały przyjaciel, który wprowadzi nas wszystkich do poziomu trzeciego! Dobra, w co ja w ogóle wierzę, to zniknie zaraz z powierzchni ziemi. Ty, w poziomie trzecim jest jakieś leśne T N T! Spodziewałbym się tego w pierwszym i drugim, ale w trzecim... <laughs> No dobrze, dobrze, dajmy mu szansę! I zobaczmy, co się stanie, kiedy odpalimy leśne T N T pośrodku wielkiej pustyni! Trzy, dwa, jeden, lecimy, nie śpimy! Nic się nie stało. Halo, Minecrafcie, żyjesz? Żyję, ale wygląda na to, że nic się nie stało. Nie mam żadnych lagów, na ziemi pojawiły się... Okej, patyki. Czy ja mam naprawdę jakiegoś ogromnego laga, który zlagował mi komputer? Tak, tak, zdecydowanie tak. Piasek nie działa tak, jak powinien. To jest znak. Nie wiedziałem, że las na pustyni to może być coś, co zepsuje już kompletnie Minecrafta, ale wychodzi na to, że... Aj, wychodzi na to, że poziom trzeci to już jest wystarczająco dużo. Ej, no Minecrafcie, nie rób sobie jaja, ja mam jeszcze dwa kolejne. O jacie, moje gacie, co jest? Olol, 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 to nie jest pustynia, to nie jest pustynia, to jest wielki las. Moja szczęka leży właśnie na podłodze. Co my właśnie zrobiliśmy z tą pustynią? I nie tylko z pustynią, ale też z oceanem! Ile tego? No bez przesady, to nie może być aż takie wielkie. Zamieniłem całą pustynię i nie tylko na wielki las! Czy mogę za to dostać już Nagrodę Nobla? Ej, bo te drzewa nawet lewitują, to to naprawdę jest wielkie osiągnięcie. To co, może teraz, żeby było bardziej naturalnie, proponuję się ich pozbyć. O, to wygląda dobrze. Nie to, że to jest jakiś wielki meteoryt spadający na słońce, nie no gdzie? Kto by się tam tym w ogóle przejmował? Lecimy z tym... Nie, nie da się. Kurde, bele skubani zabezpieczyli to wszystko, nie no, bez przesady, no. Ja wiem, że mi T N T nie można ufać, ale jak to odpalić? Czy miałem to odpalić tym? No dobra, no. O, chyba odpaliłem. O nie, dobra, to nie miało być takie hop siup, tylko ja myślałem, że... Co to? Co to? A, a! Nie to, żebym się jakoś specjalnie przejmował, ale nad moją głową wisi właśnie wielki blok wielkości, nie mam pojęcia ilu bloków. I wygląda, jakby miał zaraz spaść na, na, na ziemię. Jestem gotowy, przyjmę to na klatę, spadaj, zacząłeś mi Minecrafta, proszę, no tylko nie to. O nie, nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie... A, co? Gdzie jest mój świat? Halo, przepraszam, że może zadaję głupie pytania, ale przed chwilą tutaj był mój świat, na którym żyłem, nie? O, widzę go, widzę go, widzę go, wrócił, wrócił! Ale to już nigdy, przenigdy nie będzie ten sam świat, co wcześniej! Przecież takie rzeczy zabijają dinozaury, co to było? Nadal to był tylko poziom trzeci, czyli ten sam, który może spowodować globalne ocieplenie. Hej, ale globalne ocieplenie to już teraz jest, nie musisz nic spowodować, okej? Ale dobra, jak chcesz, to możesz. Jesteśmy w Minecrafcie, jestem w stanie wybaczyć to globalne ocieplenie, byle nie w prawdziwym świecie. Chyba to odpaliłem, ale póki co jest całkowicie normalnie. O nie, o nie, gdzie jest woda? Gdzie? Gdzie jest woda? Gdzie jest woda? A więc to mieliście na myśli, mówiąc globalne ocieplenie, tak? To, to może jednak wolałbym nie. Wiecie, jak tak teraz myślę, to ja chyba lubiłem wodę. No naprawdę lubiłem. Kolejne T N T, które znalazłem, wygląda znowu w drugą stronę. Czy to jest jakiś wielki lodowy meteoryt spadający na ziemię? Było globalne ocieplenie, to czas na globalne ochłodzenie. Co to jest? To? Nie, Nie, nie! Tyle? Naprawdę to, to jest poziom trzeci, spodziewałem się czegoś troszeczkę, wiecie, większego, nie? Nie to, że zawiedliście moje oczekiwania, ale chyba jednak, chyba jednak coś się dzieje. Mój Minecraft, on nie działa! To nie jest tak, że po prostu spadło kilka bloków i to wszystko, nie! Poziom trzeci to jest coś więcej, a co dokładnie przekonamy się po tym lagu! Halo, halo, nie, znowu to, znowu to, czemu znowu? Pff, serio, znowu musieliście zniszczyć pół świata? Jeszcze wam mało? O, ale przynajmniej trochę lodu zostawiliście, a lód to woda, także plusik, plusik. Może jeszcze jednak jest na nas szansa. Ładnie, ładnie, od razu jakoś mrozić zaczęło. Ale prawdziwie mrozić będzie dopiero poziom czwarty! Nowy rok T N T! Dawno nie widziałem dobrego pokazu fajerwerków, dajcie mi porządne widowisko, let's go! Do góry słyszałem dźwięk, poleciały, tam był jakiś... Tylko chwilę, skraszowało mi komputer, to nie jest dobry, bo nie, nie, co jest Minecraft, nie, nie! Naprawdę, przez fajerwerki w Minecrafcie gra uległa awarii przez jakieś głupie wybuchające rzeczy na niebie! To nie ma sensu, to był dopiero poziom czwarty, no poziom piąty miał dopiero crashować komputer, no panie Minecrafcie, szanujmy się! Nie no, przez to mam tylko chrapkę na to, jak wygląda poziom piąty. Ale najpierw spróbuję jeszcze wejść na świat, z którego wywaliło nas przed chwilą. Dzień dobry! No cóż, po fajerwerkach nie ma już ani śladu, ale może będzie jakiś ślad po na przykład T N T razy dziesięć tysięcy! Nie wiem, ja się jednego boję, ale możemy spróbować, no. Jak wygląda dziesięć tysięcy T N T odpalone naraz? I czy to skraszuje grę tak jak fajerwerki? Oby nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, nie kraszuj, nie kraszuj, jest dobrze, jest git. Może crasha nie ma, ale Minecraft ma ewidentnie inne plany co do tego, co będziemy robić dalej. I stwierdził, że zatrzyma cały świat w miejscu. On chyba nie wie, że po całym tym odcinku jestem już do tego przyzwyczajony. Teraz tylko czekać na wielkiego laga i na efekt końcowy. Minecraft już po prostu od dobrych pięciu minut nie działa. A to tylko biedne dziesięć tysięcy T N T. Naprawdę mam lepsze rzeczy do roboty niż dziesięć tysięcy jakieś tam biedne. Tu jest pięćdziesiąt tysięcy. Jest lag, mam oficjalnie laga. Normalnie bym się nie cieszył, ale tym razem to jest dobry znak. Tym razem to jest znak, że mój świat wyparował. I to tak naprawdę zniknął kompletnie. <laughs> Tak mocno chyba jeszcze nie było. Największy krater, który widziałem w życiu. Da się w ogóle objąć go w całości, co jest? Da się, no kurde bele! Wow, uwierzcie mi na słowo, ale to coś wybuchało przez dobre dziesięć minut. I teraz w sumie się już nie dziwię czemu. Pam, para, pam, dziura! Ale dla niektórych to nadal może być za mało. Dobrze, w porządku, poziom piąty! Nie próbuj, jeśli nie chcesz skraszować Minecrafta! Co, mam wrażenie, że teraz to jest już mój jedyny cel. Co jest? W ogóle nie ma mnie, jestem w bloku! Właśnie tak ogromne jest T N T, które sprawdzimy właśnie teraz! Ly o ly! Ja ci powiem tyle, ten się śmieje, kto się śmieje ostatni! A mój Minecraft się już w ogóle nie śmieje! Wiecie co? To była prawda. Są rzeczy, których po prostu nie powinno się testować. Dlatego zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli chcecie więcej T N T, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Siema! No chyba, że wbijesz na ten po prawej, który masz właśnie teraz na ekranie! Tam na przykład dodaliśmy serduszka z każdego możliwego minecraftowego bloku. Tak jest! A jak to się skończyło, wbijaj i przekonaj się sam.